Witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło, że moje nieprofesjonalne odczytywanie dużych fragmentów książki profesora Matyi wzbudziły w Państwu zainteresowanie i chciałabym Wam powiedzieć, że no niestety nie mam zgody wydawnictwa, po prostu nie dowiedziałam się, że powinna mieć taką zgodę, więc nie mogę przeczytać do końca całej książki. Natomiast zachęcam Was do zakupu tej książki i po prostu przeczytajcie, zaznaczcie sobie odpowiednie fragmenty, żebyście wiedzieli, w jaki sposób możemy wyjść z tej sytuacji, w której w tej chwili się znaleźliśmy. Spróbujcie sami również zorientować się, nawet w tych moich 10 odcinkach. Wyszukajcie momenty, które Was najbardziej interesują, które tłumaczą wiele rozwiązań, które możemy zastosować i jak to funkcjonuje w Szwajcarii. Jak pan profesor powiedział, drugą Szwajcarią no nie zostaniemy, ale mamy szansę pokonać ten matrix, w którym jesteśmy już od tylu lat i po prostu trzeba edukować społeczeństwo, najbliższych, przyjaciół, znajomych i mieć argumenty. I ta książka właśnie daje nam argumenty do tego, byśmy umieli tłumaczyć ludziom, w jaki sposób możemy osiągnąć cel, w jaki sposób możemy wreszcie zapanować nad tą sytuacją, która w tak niepoważny sposób po prostu zapędziła nas w kozi róg i mimo że jest nas aż tylu, nie potrafimy wybrnąć z tego i jedynym rozwiązaniem jest właśnie w tej chwili skorzystanie z podpowiedzi pana profesora, tym bardziej, że mamy mentora, który nas poprowadzi i wytłumaczy i no jest z nami sercem, umysłem, ciałem i duchem i to jest cudowne. Jeżeli ktoś chce polecić komuś ze swoich znajomych wykład szybki, taki na zasadzie, dlaczego można, w jaki sposób można wykorzystać ten system, jak go osiągnąć i jakie korzyści możemy mieć z tego, ja bardzo polecam wykład pana Jerzego Zięby na kanale Antychoińskiego, gdzie tłumaczy w takim godzinnym wykładzie dokładnie, jak możemy osiągnąć tą większość, która spowoduje, że możemy wtedy zdecydować aby wprowadzić wir i później system Jowów do Polski. I wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby osiągnąć to, o czym marzymy od lat, aby zostawić naszym dzieciom, naszym wnukom i przyszłym pokoleniom lepszy świat. My niestety jesteśmy kolejnym pokoleniem powojennym, które również jest stracone. Aczkolwiek był taki krótki okres w naszym życiu, myślę o takim pokoleniu, ja prawdopodobnie jestem z pokolenia pana profesora, więc mieliśmy taki oddech, gdzie mogliśmy trochę zobaczyć, jak świat wygląda i poczuć dobrobyt. Natomiast w tej chwili to, co się dzieje, no to jest... Pozostawiam bez komentarza, bo cisną się takie słowa, że YouTube by mnie wyrzucił. Także, Szanowni Państwo, dziękuję Wam serdecznie za współpracę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wyrozumiałość i miłe słowa, które posyłacie dla mnie. Jeżeli chcecie posłuchać więcej, zapraszam Was bardzo serdecznie do takiego właśnie zwięzłego instruktażu, który wygłasza Jerzy Zięba. Prawdopodobnie na jego kanale również jest taka zakładka polityka albo inne i on tam też tłumaczy dokładnie, jak sprawa wygląda. Zapraszam Was serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam serdecznie.